Witam Was na kanale Maciek Gotuje, a dzisiejszy film zacznie serię filmów o pizzy i sam będzie pełnił podwójną rolę. Po pierwsze przetestuję dziś użycie prefermentu, jakim jest poolish, a po drugie zrobię test pewnej mąki. Mówiąc krótko o mące, jest to mąka Nuvola od firmy Caputo, od której mam zresztą też semolinę, a założeniem tej mąki jest, że ma być idealna ona do pizzy w stylu canotto, czyli z mocno napowietrzonymi brzegami. W przyszłych odcinkach przetestuję też inne mąki od Caputo, to jest Cuoco, która jest silniejsza i służy do przeprowadzania dłuższych fermentacji, oraz Pizzeria, która ma być niby idealna do pizzy neapolitańskiej, a ta ma stosunkowo niską hydrację oraz nie używa się do jej wyrobu oliwy. Wracając jednak do głównego dzisiaj wątku, czyli poolisha, to warto powiedzieć najpierw, czym on jest. Otóż jest to preferment do pizzy, czyli taki niby odpowiednik zakwasu chlebowego, który później się miesza z innymi składnikami, ale do poolisha normalnie dodaje się drożdże. Jest w nim też mąka i woda i to w proporcji 1 do 1, co daje nam 100% hydrację i tym się różni od alternatywnego prefermentu, czyli Bigi, która ma hydrację 50%. W domowych warunkach poolish ma tę jedną przewagę, że jeśli się nie posiada miksera, to poolish łatwiej jest połączyć z resztą składników, aniżeli bigę. Z racji wysokiej hydracji lub hydratacji, bo nigdy nie wiem, która forma jest poprawna, poolish jest płynny, zwłaszcza że robiąc go nie wyrabia się jeszcze ciasta, więc nie będzie w nim w pełni wykształconej siatki glutenowej. Do tego do prefermentu nie dodaje się soli, ta jest zarezerwowana dla ciasta właściwego. Poolish należy trzymać w temperaturze pokojowej. Co prawda widziałem filmy Vito, w których trzymał on go w lodówce, ale on dodawał do niego nad wyraz dużo drożdży, a także miód, co razem znacznie przyspiesza proces fermentacji, w związku z czym szybko by przefermentował, gdyby nie schował go do lodówki. Co do zasady jednak drożdży dodaje się niewiele, a miodu wcale i wówczas w temperaturze pokojowej można spokojnie przeprowadzać tę fermentację. Warto jeszcze podkreślić, że nie należy podczas wyrabiania poolisha dodawać do niego zimnej wody i trzymać go w zimnym pomieszczeniu. Sam to przerabiałem, co pokażę zresztą w tle, i fermentacja była zbyt wolna i ostatecznie pizza nie wyrosła mi dosłownie wcale, co jest wręcz sprzeczne z istotą mąki, której użyłem. Popełniłem bowiem tutaj gigantyczny błąd i schłodziłem wodę w lodówce, a potem jeszcze poolish trzymałem w pokoju, gdzie było około 17 stopni i po aż 20 godzinach ledwo co on urósł. A dodam, że drożdży i tak dałem trochę za dużo, bo aż pół grama suchych drożdży instant, gdzie raczej powinienem był dodać mniej, gdyż 1 gram drożdży świeżych to jest raczej 1/3 drożdży suchych. Porażka mnie mega wkurzyła, ale zdecydowałem się na drugą próbę i było warto. Tym razem użyłem wody w temperaturze pokojowej, a do tego poolish trzymałem w kuchni, gdzie mam 21 stopni. Przez noc poolish bardzo wyrósł, więc po 10 już godzinach schowałem go do lodówki, by nie przefermentował. Dodam przy okazji, że tym razem użyłem świeżych drożdży. Co do zasady poolish się fermentuje krócej niż ciasto na pizzę. Nigdy nie są to 24 godziny, więc raczej należy się nastawić na 8 do 12 godzin, jeśli macie ciepło w pokoju, lub odpowiednio krócej, gdy chłodniej. Imo jednak do czasu należy podchodzić umownie i po prostu kontrolować wysokość poolisha. Jeśli już znacznie urósł, to można go wykorzystać, a jeśli nie możecie się zabrać teraz za ciasto, to schowajcie go do lodówki, żeby nie przefermentował. Dodam przy tym, że robiąc ciasto właściwe użyłem poolisha prosto z lodówki, więc tu nie trzeba czekać jak z wyrabianiem pizzy już do upieczenia. Kończąc już wątek teoretyczny, choć i tak nie wyczerpałem tematu, to poolish może w cieście występować w różnym stężeniu. Może wynosić 100% ciasta i wtedy już nie dodaje się więcej wody, a jedynie mąkę, aby osiągnąć odpowiednią hydrację, a także oczywiście sól.
U mnie natomiast wynosił on 30% ciasta, albowiem zrobiłem go ze 150 gramów mąki i wody, a do ciasta wówczas dodałem 350 gramów mąki i 200 gramów wody, co daje nam hydrację na poziomie 70%, więc całkiem wysoką, ale imo taka pizza jest smaczniejsza od 60%. Soli użyłem około 12,5 grama. Oliwę używam tylko w razie potrzeby. Nie dodaję jej do ciasta, ale jeśli mi się zacznie ciasto kleić do rąk, to ręce przed wyrabianiem lub w trakcie naoliwiam. Tyle tytułem wstępu. Przejdźmy zatem do nagrań z reakcją na żywo, gdzie najpierw zobaczycie moją udaną próbę na poolishu, a potem zrobię pizzę bez poolisha i ocenię, która lepsza.
I swoją drogą czuję efekty tej autolizy, bo autentycznie to ciasto jest teraz dużo silniejsze. Czuję tę strukturę glutenową. Naprawdę nawet nie spodziewałem się, że ta autoliza da aż tak wiele. I ten proces, który teraz robię, też może chwilę zająć, bo teraz już chcę w miarę ponaciągać to ciasto, żeby się bardziej gładkie zrobiło. I póki co nie było potrzeby używania oliwy, także naprawdę tutaj ta siatka glutenowa robi swoje. Zobaczcie, ręce praktycznie mam czyste. I zmoczyłem je trochę i ktoś z was może powiedzieć, że czy to nie zmieni trochę hydracji. No pewnie w jakimś tam małym stopniu. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem, sorry, ale dzieciak z kolendy do mnie zapukał, jakiś ministrant zapewne i dlatego otwieram, ale już jestem, więc wracając do tematu, czy nie zmienię hydracji, jak trochę tak mokrymi rękami dotknę to ciasto? Teoretycznie zmienię, tylko że ja nie zrobiłem idealnie proporcji na 70% hydrację, tylko mi się trochę więcej mąki nasypało, więc jako że trochę za dużo tej mąki mi się nasypało, to celowo teraz lekko nawadniam to ciasto, żeby jednak trochę więcej tej wody było i żeby jednak było bardziej to 70. Dobra, takie ciasto teraz zostawię mniej więcej na godzinę do wyrośnięcia i potem będę już robił kulki. Przy okazji to w tym momencie już warto mieć szpachelkę. Może być szpachelka tego typu oraz tego typu, obie się nadadzą. Ja chyba wolę jednak takie, natomiast to nie znaczy, że te są złe. Dobra, mniej więcej po półtorej godziny wróciłem, nie wiem dokładnie ile minęło, więc to tak na oko. No i zobaczmy, co tam jest w środku. Z nieznanego mi powodu taki opór zobaczyłem, że w zasadzie będę musiał zostawić je na chwilę odpoczynku i jeszcze raz spróbować te kulki uformować. Ta jeszcze ogółem wyszła mi nieporównywalnie lepiej od pozostałych, ale też nie jest idealna. Miałem gigantyczny problem z tymi dwiema kulami, więc ostatecznie po prostu zostawiałem je na 20 minut pod przykryciem i jeszcze raz je uformowałem. To jest natomiast ta, którą już wcześniej umieściłem do pojemnika. Generalnie coś musiałem zrobić po drodze źle, chyba źle rozmieszałem, bo czułem grudki co jakiś czas. No i zobaczymy, teraz godzinę przytrzymam to mniej więcej w temperaturze pokojowej. Jeżeli zauważalnie po tej godzinie urosną, to potem do lodówki. Jeżeli uznam inaczej, jeżeli się będą stykały po tej godzinie, to do lodówki, jeżeli nie, no to dam im jeszcze chwilę. Najpierw niech tutaj normalnie się rozpędzą i urosną, potem przez noc do lodówki. Myślę, że około 14 będę to piekł, może nawet bliżej 15. No mniej więcej wtedy. Zresztą chyba jedną kulkę zamrożę, no bo nie ma szans, żebym wszystkie trzy zjadł. Mniej więcej półtorej godziny minęło i zobaczmy, jak się kulki rozrosły. Generalnie
Pamiętam, że jedna boczna kulka, tylko nie wiem, w którą stronę to pudełko było, była ciut starsza od tamtych pozostałych dwóch, z którymi miałem problem, więc na pewno to nie była ta środkowa. I generalnie ta środkowa jako jedyna póki co się rozlała. W sensie ciężko mi telefonem pokazać wam, żebyście to z dobrej perspektywy zobaczyli, ale ta środkowa kulka jest nieporównywalnie bardziej płaska do pozostałych dwóch na górze. Zarazem mam dzięki temu gwarancję, że ciasto rośnie, zwłaszcza że te dwa boczne dalej też do góry idą. A to zawsze oznacza, że jest w nich powietrze, czyli że może się udać to canotto zrobić, żeby te boki zgodnie z założeniami mąki Nuvoli wyrosły. Jest już dzień następny, przed chwilą wyciągnąłem z lodówki i zobaczmy kulę. No i tak, widać, że ta środkowa dalej jest nieporównywalnie bardziej płytka, ale generalnie bardzo mocno urosły. Szczerze to nawet bardziej niż się spodziewałem. Trzeba teraz odczekać 2 godziny. Dlaczego 2 godziny? Po pierwsze, zimne kulki niezbyt dobrze się rozciągają i to wiem z doświadczenia, bo nieraz chciałem pójść na skróty. A po drugie, to przy takiej różnicy temperatur właśnie to powietrze może nie zadziałać tak jak powinno, znaczy się nie napompują te kule jak powinny i nie będzie tych brzegów, ale za to będzie panterka, która wbrew temu, co się może niektórym wydawać, w nadmiarze generalnie jest defektem i jest wadą pizzy, bo właśnie się w ten sposób ciasto poprzypala przez nagłą różnicę temperatur, także no niestety 2 godziny jeszcze przede mną, czyli mniej więcej o 16:30 będzie uczta. Naprawdę nie chcecie wiedzieć, co tutaj się przed chwilą wydarzyło i przede wszystkim jakie słowa przed chwilą padły, ale myślę, że spokojnie po nagrywkach, żebym jakoś to przetrwał, litr melisy musi wlecieć jak nic, ale nawet nie jest... Dobrze, że to się nie nagrało, naprawdę dobrze, że ja nie nastawiłem nagrywania, bo mnie zaraz coś strzeli. Kiedy chcecie wyrabiać ciasto, no to oczywiście polecam Wam semolinę. To jest teoretycznie najlepszy wybór, również ją kupiłem z marki Caputo. Zacznę od kulki, która wyrosła nawet bardziej niż zakładałem, że wyrośnie, więc już lepiej ją zjem. I co robimy? W pierwszej kolejności tutaj, gdzie się łączy z... Zobaczmy, czy się klei. O Jezu, jaka ona jest napowietrzona, wy nawet nie wiecie. Nie wiecie, ile tam jest powietrza, ja to czuję. Dobra, między tym posypię. Tu z każdej strony taki obwód zrobię semoliną, no i potem szpachelką to przełożę tutaj na semolinę i w niej obtoczę. Następnie będę rozkręcał ciasto. Piec już jest nagrzany. Tutaj nawet trochę dam to większe. Dobra. I teraz to przekładam do semoliny. Trochę powietrza oczywiście uciekło, więc ta kulka się teraz momentalnie skurczyła. Ale dobra. Trzeba ją tak obsypać z dwóch stron i tak palce, żeby całość była i powietrze trzeba upchnąć do brzegów. No i dobra, trzeba całkowicie to powietrze poupychać, bo żeby brzegi wyrosły, muszą być pełne powietrza, a zatem to powietrze trzeba przepchnąć i dobra. Teraz dajemy ciasto gdzieś, gdzie jest mniej tej semoliny, bo teraz musimy je otrzepać z tej semoliny, bo jej jest za dużo. Ja lubię użyć po prostu sił grawitacji, czyli w ten sposób. No i niech się ciasto naturalnie samo rozciąga. Dobra, teraz nałożę sos.
Teraz trzemy pecorino. I zapomniałem nazrywać liście bazylii, więc to w kolejnej pizzy je dodam, teraz już nie ma czasu. Dobra. No i teraz tutaj mam takie kawałki mozzarelli, no to je dajemy. Dobra. Teraz polewamy to oliwą z oliwek. No i następnie na łopatę i jeszcze na łopatce chwilę to rozciągniemy. Ale wystarczy tylko podnieść i żwawym ruchem. I jest już na łopacie. I jeszcze na łopacie można to rozciągnąć trochę. Wiadomo, nie można przegiąć, żeby się nie rozwaliło, ale trochę nawet wręcz trzeba jeszcze tutaj porozciągać, byleby się nie pozbyć powietrza. I tutaj, i dobra. I do pieca. I ogółem alarm nastawiłem na 1,5 minuty, żeby zobaczyć, jak po 90 sekundach to będzie wyglądało. No, wyrosło konkretnie, ale zostawię to jeszcze tak na 30 sekund. Trochę to spieprzyłem, ale to moja wina, bo zapomniałem, że trzeba obrócić, bo zobaczcie, jak się schajtało z jednej strony, a jak jest niedopieczone z drugiej. Także dobra, powinienem był obrócić, ale sprawdźmy, na ile się zrobiły te boki. Jak to mawia Vito, soft and crunchy at the same time, więc no, napowietrzone. Także chyba misja udana, ale jeszcze zrobię drugą pizzę i tym razem ją obrócę, no bo trochę szkoda mi tego kawałka. Także dobra, trzeba obrócić, zapomniałem o tym na śmierć. Dobra, i teraz tą pizzę dam do piekarnika. I mam nadzieję, że mimo, że tutaj i tutaj musiałem usuwać te bąble, to że jednak i tak mi brzegi wyrosną. Trochę lepiej rozciągnąłem tę pizzę, by the way. Tak wygląda w połowie czasu, więc teraz obracamy. Tak wygląda ta lekko przypalona pizza. No gdyby nie to, że tutaj o niej zapomniałem, to byłbym z niej naprawdę dumny. A tutaj czekamy jeszcze chwilę na to, co się wydarzy, ale w jednym kawałku chyba ją, o tak, w tym kawałku o tu ją lekko zepsułem, ale generalnie zapowiada się to dobrze, więc jeszcze chwila, tak z 20 sekund. Tej pizzy najwyraźniej zbyt cienkie ciasto zrobiłem, bo się zniszczyło, więc to moja wina. Ale w sumie, dobra, o ile ciasto zrobiłem zbyt cienkie, to co innego można ocenić. To znaczy, zobaczcie na to. Brzegi wyrosły. Ale to, że zniszczyłem tę pizzę, to jest moja wina, po prostu zbyt cienkie ciasto, także pamiętajcie, nie próbujcie ciasta rozciągać za wszelką cenę, ale dobra. O ile nie wyszło ciasto, to wyszły brzegi, a to tak naprawdę o brzegi chodziło w tym filmie. Ale naprawdę, jak nie urok, to sraczka, bo z kolei ta pizza byłaby idealna, gdyby nie to, że zapomniałem ją obrócić i tu jest kawałek wręcz biała, tu spalony, ale dobra. Takimi nożyczkami, które dostałem na święto urodziny, teraz ją przetnę, żeby zobaczyć, jak to wygląda i wam pokażę. Zwłaszcza ten fragment wam pokażę, bo zobaczcie, jak te brzegi urosły, bo przypominam, robiłem to na mące Nuvola. Nuvola w założeniu ma mieć wyrośnięte brzegi, no i tu się udało, zobaczcie, jak tutaj jest wyrośnięte. Zobaczmy ten kawałek, tutaj widać powietrze, tu widać powietrze, tu widać powietrze, tu też widać powietrze, także ten cel spełniony.
No i teraz co? Składa się pizzę w pół. Jest mięciutka, ciasto jest cienkie. O, nawet tu będzie dobrze widać, jak ciasto jest cienkie. Zobaczcie, jakie ciasto cienkie mi wyszło. No i pora jeść. Zrobiłem reballing tej trzeciej kulki i ją owinąłem folią taką i za chwilę ją już schowam do zamrażarki. No i jest już sobota. Tutaj 12,5 gramów soli, tutaj niecały gram świeżych drożdży, tutaj 350 gramów zimnej wody. I w jakiej kolejności ja to zrobię? Nie twierdzę, że to jest najlepsze, nie twierdzę, że to jest jedyna poprawna, ale wodę zimną najpierw zmieszam z solą. Także w przeciwieństwie do tego, co robiłem przedwczoraj, tutaj sól dodam od razu. Dobra. Do tego nie wiem, na ile to mit, na ile prawda, ale na wszelki wypadek, żeby nie ryzykować z drożdżami, to zanim je dodam, to dodam troszeczkę mąki, tak żeby zrobić pewną pastę i żeby był pewien bufor pomiędzy nimi, ale to tylko odrobinę mąki. Słyszałem, że rzekomo 10% to mniej więcej powinno być. No i dobra, mam taką gęstą wodę, to teraz jest moment, w którym mogę drożdże dodać. Ja tu mam pokruszone, ale to nie szkodzi. No i już ich nie ma, więc kolejną porcję mąki to już mogę do zera z tej miski. Dobra, myślę, że już nie ma co dłużej bawić się łyżką i teraz zacznę mieszać to ręką, ale jeszcze w garnku. I oczywiście ono będzie Wam się na tym etapie trochę przyklejało do palców, no to się nie dziwcie, to jest akurat normalne. No na tym etapie ciasto nie jest zbyt przyjemne do pracy z nim, zwłaszcza jeżeli używacie wysokiej hydracji. Więc jak zaczynacie dopiero robić pizzę, zacznijcie od 60%, bo to jest 70%, także takie ciasto jest trudniejsze w opanowaniu. 60% według mnie jest całkiem nawet proste. Przynajmniej dla mnie, ale na początku wcale nawet 60 nie musi dla Was być, ale nie bójcie się być 60-ami, tak Wam powiem. I generalnie na tym etapie nie bójcie się użyć siły, bo ja jak tak biorę, to trochę naciągam, w ten sposób zginam i to wbijam. Także mam tu pokrywkę, no i zatykam garnek. Tak wygląda. No i zaraz będę mu tutaj już na blat przekładać. I dobra, garnek jeszcze się nam oczywiście potem przyda, żeby to zasłonić. I dobra, podnoszę w ten mniej więcej sposób, to się naciąga. I teraz w ten sposób robię, żeby to na sobie wylądowało. Tu się trochę ciasta przykleiło, ale w toku powtarzania tej czynności, tylko trochę szybciej niż teraz to zrobiłem, to ciasto się zacznie samo naturalnie łączyć. Bo pamiętajcie, na tym etapie, kiedy ciasto jest rwące, musicie to robić szybko. Im szybciej, tym lepiej. I w ten sposób tak trochę naciągam to ciasto i ono się będzie robiło coraz gładsze. Myślę, że zostawię to ciasto teraz na 10 minut. Zobaczcie, nie przylepia się, dotykam.
Jako ciekawostkę powiem, że tą kulkę zrobiłem bez użycia oliwy, a do tych dwóch użyłem oliwy, także jestem autentycznie ciekaw, jak to wpłynie na kulkę. I chowam teraz do lodówki, chociaż tutaj jeszcze kawałek został, ale no trudno. Wyciągam to trochę wcześniej niż te 2 godziny przed pieczeniem, bo bliżej 4 realnie jestem. Dlaczego? Chcę trochę przyspieszyć fermentację, bo ile użyłem świeżych drożdży, więc mam pewność, że one działają. To raczej większe ryzyko jest przy drożdżach suchych, zwłaszcza że ich się mniej dodaje. No to uważam, że trochę płaskie są te kulki, zwłaszcza że mam porównanie do tego, co było ostatnim razem, kiedy poolisha użyłem, kiedy były dużo wyższe, bo były napowietrzone. Tutaj, jak się przyjrzycie, widać pewne bąble powietrza i dla mnie to jest dobry znak, ale i tak nie wiem, czy nie są zbyt płaskie, bo zaczynam mieć flashbacki z tej pizzy, gdzie po raz pierwszy używałem poolisha, gdzie wtedy on mi nie wyszedł i wtedy ostatecznie w ogóle nie było powietrza. Teraz chyba jest trochę lepiej, mam wrażenie, że wtedy te kulki były bardziej rozlane, ale no na wszelki wypadek, żeby jeszcze fermentację przyspieszyć, to już teraz daję to do temperatury pokojowej, ale trzeba jedno zastrzeżenie poczynić, żebyście też się nie bali. Otóż pamiętajcie, że użyłem hydracji 70%. To jest hydracja wysoka i wtedy naturalne jest, że te kulki wam się będą bardziej rozlewać i generalnie im wyższa hydracja, tym bardziej kulki się rozleją, czyli jeżeli byście zrobili na przykład 60% hydrację, wtedy te kulki byłyby bardziej zbite, też zatem przy 70% nie ma co się aż tak obawiać. No, ale mimo wszystko zrobię tak, że tą pierwszą kulkę zjem normalnie, tam powiedzmy 14:30, no bo to będzie za 4 godziny. I jeżeli ona mi się tak nie napowietrze, jakbym chciał, to tą drugą poddam wtedy reballingowi i wówczas po reballingu na kilka godzin zostawię i sprawdzę, czy to poprawi efekt. Tak wyglądają kulki. Tutaj tę pierwszą z brzegu już obsypałem dookoła semoliną, no i zaraz będę ją formował. Tu już mam naszykowany sos pomidorowy. W tym wypadku akurat po prostu pulpę od firmy Mutti dałem na sitko, żeby pozbyć się nadmiaru wody i to, co zostało, następnie posoliłem. Tu liście bazylii, ja tutaj chciałem nadmiar wody odsączyć za pomocą ręcznika papierowego świeżej mozzarelli. O mały włos kolejną pizzę, o tym nie zapomniałem, ale kupiłem sobie fetę, teoretycznie tutaj taką certyfikowaną. Dobra, póki co jest to powietrze, więc nie jest źle. Jestem pełen nadziei. Kurde, bardzo dobrze to wygląda. Taki rozmiar mniej więcej chciałem osiągnąć. Pamiętajcie, żeby jak używacie świeżej mozzarelli, to pozbyć się trochę tej wody, żeby potem ta woda wam na pizzy nie spływała, bo nie za mocno, ale lekko wypada łopatę jednak podsypać. Ja chyba wolę ją tutaj prawą ręką nakładać. Naprawdę, to łatwo wyćwiczyć. Uwierzcie mi, że łatwiej się nakłada pizzę na łopatę niż z niej zdejmuje. I teraz trzeba już być szybko, żeby to nie przywarło do łopaty. Oliwa jeszcze oczywiście.
Aha, ja nie zatrzymałem nagrywania, ale dobra, udało mi się idealnie wymierzyć w porę. Widać, że obróciłem, bo z każdej strony jest równie przypieczone. Także, no wiadomo, takie pojedyncze bąble to nic nie szkodzi. Generalnie chodzi, żeby nie było spalone i nie jest. Brzegi wyrosły, chyba nie tak jak poprzednim razem, ale dalej przynajmniej mnie ten wynik satysfakcjonuje. Tu widzę, że się feta miejscami poprzypalała. Warto wiedzieć, to też dla Was może być wskazówka. Zobaczmy. Soft and crunchy at the same time. No sorry, ale tyle co ja się Vito naoglądałem przez ostatnie tygodnie, że już mam ciągle to w głowie. No wygląda to wyśmienicie, czyli nie trzeba było reballingować tej kulki. Zatem tutaj mogę zrobić kolejną pizzę i nie muszę tej kulki reballingować. Swoją drogą zobaczymy, czy się klei. Lekko. Jeszcze co do szpachelek doszedłem do wniosku, że naprawdę obydwie warto mieć. One się nawzajem świetnie uzupełniają. Jeżeli chcecie na przykład rozdzielić kulki, na przykład tutaj, tylko teraz tego nie będę robił, to taka według mnie jest lepsza. Wtedy ją po prostu wbijacie i do podziału kulek taka jest lepsza. Ale jeżeli chodzi już o podnoszenie, to chyba jednak wolę tą się posiłkować, ale dobra, muszę zjeść tę pizzę, bo jestem głodny, a wygląda wyśmienicie. Wyszło naprawdę wyśmienite i może i nie wyrosło to cornicione tak, jak to było przy puliszowych pizzach, chociaż tam inne błędy popełniłem, to tutaj nie popełniłem żadnego błędu i obiektywnie w smaku jest równie dobrze, to znaczy szczerze, jeśli chodzi o sam smak, to nie wiem, czy czuję jakąkolwiek różnicę między pizzą puliszową a bezpuliszową. Podniosę jeszcze tak, oczywiście się zgina pizzę, no bo to jest mięciuteńka włoska pizza, patrzcie, jak się dół przypiekł, dość mocno nawet, ale jest to smaczne. Ale przysięgam, że ta pizza nie miała się udać, także tym razem znowu miałem pecha, ale w tym pozytywnym sensie, bo zaskakująco dobra wyszła, więc żeby jednak ten odcinek nie był zbyt idealistyczny, to pora na eksperyment. Ponieważ poprzednio zakładałem, że pierwsza kulka będzie bez powietrza, będzie już za bardzo rozflaczona, więc trzeba będzie zrobić reballing. Jak wiemy, nie trzeba było, w sensie dla drugiej, że trzeba będzie w związku z tym zrobić. Skoro pierwsza nie była, no to druga teoretycznie też chwilowo nie wymaga tego reballingu. Co zatem kombinuję? Otóż no, nie będę jadł jednej pizzy po drugiej, bo nie mam miejsca w brzuchu, więc w pokoju, w którym wtedy trzymałem poolish, co mi nie wyszedł, bo było za zimno, teraz dam te dwie kulki jeszcze. Dlaczego? Otóż, no wiadomo, fermentacja będzie się kontynuowała, ale nie chcę tego schować do lodówki, dlatego że zamierzam to drugie ciasto dzisiaj jeść, więc już nie będę chował do lodówki. No to co mogłem zrobić? Mogłem zostawić to w kuchni, gdzie mam wyższą temperaturę i wówczas ryzykowałbym przefermentowaniem, ale wtedy by się okazało, że jak chcę sobie zrobić kulkę, to wtedy rzeczywiście byłby potrzebny reballing, no ale po nim trzeba ileś odczekać, to zamiast tego wolę dać to do tego chłodniejszego pokoju, żeby nawet schłodzić, jeszcze to otworzyłem okno, to się przy okazji przewietrzy, jak coś to jest styczeń. No i w związku z tym temperatura powinna być o tyle niższa, że to nie będzie jak schowanie do lodówki, ale jednocześnie ta fermentacja w tym pokoju nie będzie tak szybka jak w kuchni. Udało mi się odnaleźć baterię do zdalnego termometru, dzięki czemu jestem w stanie porównać Wam teraz te dwie temperatury. Tutaj to jest temperatura w kuchni, no bo to jest ta, jaką urządzenie odbiera. Jako że stoi to tuż koło mojego pieca, to siłą rzeczy ta temperatura się naturalnie podniosła i teraz jest aż 25 stopni, no ale to tym bardziej Nie mogłem tu trzymać kulek. Natomiast w tamtym pokoju jest chwilowo 19 stopni, ale tak wygląda to ciasto teraz. Jest już około 17:30. Troszeczkę się rozlało i właśnie to jest ten eksperyment, w którym sprawdzimy, czy z takiego ciasta będzie się dało zrobić pizzę, czy jednak powinienem był je schować do lodówki. No i wygląda bardzo dobrze ta pizza. Generalnie rzeczywiście może lekko już się rozlewała, natomiast i tak jak na to, jak ona wyglądała na starcie, kiedy ją wyciągałem z pudełka, spodziewałem się, że dużo gorzej z nią będzie, więc i tak się pozytywnie zaskoczyłem. Także akurat ta pizza bez poolisha to są same pozytywne zaskoczenia póki co, chociaż no tutaj szczerze mam wrażenie, że te brzegi, w sensie inaczej, tutaj z tej strony brzegi i z tej strony wyrosły mocniej niż z tej strony i z tej strony, to też zauważam, ale mam wrażenie, że i tak chyba minimalnie bardziej mi na poolishu wyrosło, ale to raczej nie były duże różnice, chociaż będę musiał się przy montażu przyjrzeć, więc czy warto bawić się w poolish? Szczerze to nie wiem, ale wątpię, no ja muszę tę pizzę koniecznie zjeść. No i oczywiście na tym odcinku nie było sensu pokazywać, jak kolejny raz pizzę wyrabiam, ale w zamian za to nagrałem shorta jako osobny film w ramach właśnie shorta wstawię, jak taką pizzę wyrabiać, to będzie ten konkretny model. Jeszcze pokażę brzegi, jak tutaj wyrosły. Tutaj dobrze to widać tutaj, bo tutaj to jest zwłaszcza kosmos. Kawałek zobaczmy tutaj. Zobaczcie, jak to perfekcyjnie wyrosło. Także to była mąka Caputo Nuvola. Osobiście mogę zatem ją polecić. Poza brzegiem jeszcze zwrócę uwagę na to, jakie cieniutkie ciasto mi wyszło. To też jest sukces. Także dziękuję Wam za oglądanie i możecie napisać, czy Wy jak robicie pizzę w domowych warunkach, to robicie bezpośrednio ciasto właściwe, czy jednak po drodze bawicie się w poolish. A może używacie bigi?
A jeśli tego pieca walory Was interesują, no to odsyłam Was do filmu, który o tym piecu nagrałem.